Niektóre beztrumny, tylko w białym materiale, prześcieradła białym i do ziemi. Czyli w tym samym dniu pochowają człowieka w Maroku. Oczywiście w jeden cmentarz wspólny, kobiety, mężczyzny, nie tylko jeden na drugim, tylko w każdym z boku. Nie? Ale oczywiście musi być miejsce skierowane przez rząd miasta, urząd gminy, że tam jest cmentarz dokładnie. Ale jak pokazywałem na przykład po drodze, to patrzymy po prawej czy po lewej stronie, nic nie zobaczymy. Kamienie. Trzeba widzieć, jak to wygląda cmentarz. Nie? Tam kamień, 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 to znaczy to są groby w tym stylu. Nie. Jakieś coś jeszcze ciekawe w Maroku powiem, na przykład, no tak, kobieta straciła męża, jest w żałobie. W Maroku ubierają wszystko na biało. Ja, wszystko na biało, tak? Chusty, czasami też rękawiczki, strój, skarpetki, buty, wszystko w żałoba, czyli wdowa, dobrze mówię, wdowa? Wdowa jest kobieta przez 4 miesiące i 10 dni. I potem zdejmuje, jest uroczystość, że ona zdejmuje tego ubraniu i potem można dalej, nie? Normalne. Ja, jak najbardziej, jak najbardziej. Jak coś tam pytanie albo coś, zawsze jestem. Będziemy dalej. Będziemy dalej.